Cześć, siemanko, witam. Dzisiaj lecimy z odżywianiem kukurydzy. A mianowicie, co dzisiaj idzie? Już jest ostatni moment na wjazd, zaraz zakryję rzędy. A idzie Plonwit Opti 20 20 20 plus mikro, czyli NPK plus mikro. Idzie bor, będzie dodawany na końcu 0,8 litra na hektar. I to są jeszcze aminokwasy z Progrowu, aminokukurydza. Tego dajemy pół kilo, bo to jest cały zestaw na 6 hektarów. Tego dajemy pół kilo. Plonwitu dajemy 2,5 kg. Mam już to wszystko poodmierzane, także widzimy się już na polu. Taki zestawik, równą stówkę na hektar. No i jesteśmy już na plantacji pierwszej. Tutaj ogólnie jest na zmianę odmianowo. Hulk z Danubio. Od czego chciałbym zacząć? Od chwastów może. Mezonir w tym roku nie wyczyścił tak tych plantacji, jakbym się spodziewał po tamtym roku. W tamtym roku było wszędzie goło. A tak to zobaczcie, gdzieniegdzie o komosa. Niby ona jest coś poprzebarwiana. Z początku, po pierwszych dwóch tygodniach ona była żółciutka, a teraz nagle jej się odbiło. No i co tu? Gdzieniegdzie jakiś powój się trafi jeszcze. Nie ma tego dużo. I co się pierwsze rzuca w oczy? To odmiana Hulk jest wyższa. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale Hulk sporo odstaje. Jest sporo wyższy. O tak, ta jest słabsza, ta jest Hulk. Ta jest słabsza, ta jest Hulk. Ta jest słabsza, ta jest Hulk. No może kamera tego tak nie oddaje, ale mi się wydaje, że w późniejszym etapie to się bardziej uwidoczni. Hulk jest odmianą bardziej taką liściastą. I tak jak w tamtym roku najlepiej nam się sprawdziło Danubio, tak w tym roku widzę, że Hulk lepiej. O, już tutaj wychodzi gdzieniegdzie, no tak jak mówię, ten powój. Też jest przyżółknięty, ale to myślę, że to jest wina po prostu suszy. No i może też delikatnie za późno wykonany zabieg o 1-2 liście.
O, ale tutaj pożyteczne. Mszyca zjada komosy, a na kukurydzy nie ma. Bardzo dobrze, niech je. No wiadomo, nie ma tego zakwaszenia jakoś dużo. Ta kukurydza, teraz dostaliśmy około 12-13 litrów deszczu. To ta kukurydza, ona teraz rusza. Dopiero teraz właśnie dobrze ruszyła. No i też decyzja, żeby ją jeszcze tutaj wspomóc odżywką, mimo że źle nie wygląda, to jeszcze wjedziemy teraz ostatni zabieg. Tak jak mówię, stówka na hektar. Składowo myślę, że ok. Co tu jeszcze można było siarczan magnezu w sumie dodać, to by jeszcze tam dodatkowe 20 zł do hektara. No ale ogólnie źle to nie wygląda. Teraz ją wspomożemy, żeby się lepiej po prostu zakorzeniła. To jest wszystko odmiany na kiszonkę. Dzierżawy w ogóle nie ruszam. Tam jedynie podjadę, wam pokażę, jak ona też wygląda. Tutaj kukurydza oczywiście siana 22 kwiecień. No i zobaczcie, tutaj susza nam tak podznaczała lepsze paski i gorsze ziemi, że tutaj jest, o, widać, że słabsza. Tutaj już w tę stronę się ziemia polepsza trochę i widać, jak ta kukurydza po prostu się gotuje teraz. Oczywiście mauzerek w pogotowiu jak zwykle. Jesteśmy teraz blisko pszenżytka też. To wam pokażę, jak wygląda na tą chwilę. Tutaj może najpierw zaczniemy od owsa jeszcze. A i co teraz ogólnie, jeśli chodzi o opryskiwacz, wymieniliśmy dysze na fioletowe. To są 0,25. No i będziemy po prostu teraz ustawiać, jakie ciśnienie, żeby nam wychodziło 250 litrów na hektar. 30 patrzyłem na czwartym biegu, około 1600 obrotów. Prędkość powinna być około 5,5 na godzinę, więc wychodzi, że ciśnienie powinno być 3,5 bara. No ale jak będzie, to nie wiem. No i co tutaj? Owsi się jeszcze trzyma, od drogi jest lepsza ziemia. Tutaj oczka wodne to też już wypalone. No od dołu sycha, teraz to wiadomo podbija po deszczyku. Mówię, dostaliśmy tylko 12 litrów deszczu, więc to na tą suszę to nie jest za dużo. Lecimy szybki rzut oka. Pokażę wam, co u nas tutaj, jak wygląda. Owsik, tutaj od drogi lepsza ziemia. Tam ogórki już powysychane. Dlatego taki żmudny trochę widok, bo złudny znaczy się, bo od drogi jest ładnie, a dalej jest powypalane, no. Tak samo tutaj zobaczcie ten kłos, to wszystko. To jest ładnie nabity Tadeusz. Czyściutko.
I co? Do pasa jest. Także nie jest taki mały w tym roku. Mniejsza ilość skrócenia była. Mniejsza dawka. Tutaj od dołu już susza troszeczkę podebrała. O, nawet widzicie, trafiają się o wyschnięte kłosy i tutaj ziarka nie ma. Taki na tych wypaleniskach. Tutaj z drugiej strony też pszenżytko. Podobne jak tutaj obok. No niestety w kwietniu praktycznie zerowe opady, w maju tak samo. Teraz na razie już zaraz połowa czerwca i niestety, ale też tylko 12 litrów jak do tej pory. Także zobaczymy się na kolejnym kawałku, bo tutaj jest kukurydza na orce zimowej i wydaje mi się, że ona jest gorsza w tym roku. W tamtym roku było na odwrót, że na zimowej była lepsza. Ale to efekt końcowy zobaczymy, bo tutaj na pewno więcej wilgoci. Ona dopiero teraz tak naprawdę dobrze ruszyła i dopiero zagai to wszystko. I w sumie fajnie wyszło, bo myślę, że jedna będzie gonić drugą. Także będzie konkurencja. Dobra, lecę na drugie pole. No jesteśmy na drugim kawałku. Tutaj orka wiosenna. I tak jak mówiłem, tutaj wygląda lepiej. Takich różniących się radlin, jedna dobra, druga niedobra. Mówię, w tym roku tak samo i na tym kawałku nie jest to za czysto, tak jak powinno być. No ale to kukurydza zaraz zagłuszy. Tutaj zobaczcie, mamy dużą obsadę. Jak na ten suchy rok, to nie wiem, czy nie powinniśmy siać tego 80 tysięcy zamiast pod 90, 89, bo tutaj wyszło to za gęsto. Odległości są fajne, bo równe. Dobrze bardzo ten siewnik sieje, że nie ma różnych odległości między kukurydzami, tylko jest w miarę jednakowo, zobaczcie. To też nam fajnie właśnie robi plon, a nie, że natkane trzy przykładowo obok siebie, potem jakaś dziura i znowu.
Także tak to się tutaj prezentuje. Wiadomo, źle to nie wygląda, ale zawsze mogłoby być jeszcze lepiej. W tamtym roku to naprawdę ciężko będzie pewnie powtórzyć ten wynik, bo szła od samego początku bardzo szybko, bardzo ładnie w górę. No a tutaj po prostu ona potrzebuje wody, nic więcej. Właśnie w tamtym roku mieliśmy opady, bardzo fajnie się poukładały na nalewanie ziarna, jak i na kukurydzę. No a w tym roku niestety, ale deficyt. Zobaczcie, tutaj dzisiaj wjeżdżamy, myślę, że za 3, 4, 5 dni już ona rzędy zakryje i niech rośnie, nic tu więcej nie będzie działane. Nawożenie było okrojone, 150 tylko mocznika dostała, 200 kornkali, stówkę polifoski, szóstki w podsiewacz. I tutaj ta nasza na oborniku, na dzierżawie bez obornika. I zobaczymy, co one pokażą w tym roku. Na pewno na drugi rok, jak ceny nawozów się ustabilizują, zwiększamy nawozy. To jest pewne, żeby ta kukurydza po prostu od samego początku miała idealny wigor i to szło. Bo wtedy cieszy oko i będzie plona. Nawet będzie można zrezygnować z odżywek. Jakby ona dostała dobrego papu pod korzeń, to... Dobra, czekam, bo już tata się zbiera z tamtego pola. No i co, jeszcze pokażę wam, jak wygląda na dzierżawie. Kukurydza, jak widać, łapie już ile? 80 cm. Ale dziś nie o tym. Chciałbym pokazać, jak przemiękła nam ziemia po dwóch opadach deszczu. 12 litrów 2-3 dni temu i dzisiejszej nocy dodatkowe 8 literków, czyli mamy około 20 litrów. A ziemia nam przemiękła na, żeby być dokładnym, 8 cm. Także nie jest to dużo, potrzebny jest większy deszcz, bo ona zaraz to wszystko pobierze i tak to będzie wyglądać. Dobra, tak się prezentuje. Zbiera się, naprawdę się zbiera. No i tak, znajdujemy się na dzierżawie. Tutaj odmiana pionierowska 8834. Co tutaj chciałbym wam pokazać? Też jest jakiś problem z tymi chwastami. W tym roku przez tą suszę jakoś ten oprysk nie podziałał tak, jak należy. Tak, jedna komosa jest przyżółknięta, druga nie. Jedna bardziej, druga spalona. Nie wiem, od czego to zależało, ale No tak jest. Chyba że ona teraz po deszczach dopiero padnie. No nie wiem, będę obserwował kukurydzę i za 2 tygodnie postaram się Wam coś zrelacjonować, czy to wzięło, czy nie. Jak już za 2 tygodnie tego nie weźmie, to znaczy, że już nie weźmie. Tutaj co? Na naszym polu już kukurydza ma 80 cm. No a tutaj jakieś 65, wyższa może 70. Także tak to się prezentuje. Szału tu jakiegoś nie ma, wiadomo, to jest dzierżawa, pierwszy rok. I tak ta kukurydza nieźle wygląda. Też by należało ją prysnąć odżywką. No ale to już dodatkowe około 1,5 tysiąca na tą odżywkę. Fajnie, że dzisiaj popadało kolejne 8 litrów. W sumie w czerwcu mamy już 20 litrów. Także nie jest źle. Są miejsca gorsze, są miejsca lepsze. Zależy, co gdzie wpada. Z czym mamy tutaj największy problem, jeśli chodzi o zachwaszczenie? O te tak zwane tataraki. O, widzicie, tamtego nie wzięło. Trzeba będzie te miejsca, jest takich parę, 5 kółek, nie jest tego dużo, ale to trzeba będzie zrandapować po prostu. I to ładnie padnie. No a tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy.